Dobra, nie, jesteśmy ta, w takim odcinku, no... No, wszyscy będą walczyli. My, ThePolishAres,
A.
Gucio jeden jeden kontra xDarkselx.
jedenaście. I jeszcze chyba ten Karol, ale... No nie wiem.
On chyba nie będzie się bił. I będzie walka, bo się teraz pokłóciliśmy i chciałem, miałem pomysł, żeby to nagrać, no nie?
No, chyba nie.
A więc zaczynaj. No dobra. Zaraz będziemy walczyć.
Dawaj, nagrywaj.
Chyba... No na pewno. No bierz go, bierz!
O!
Nie ryzykuj na razie.
Ty, ja zaraz zginę.
Właśnie nie ryzykuj. Ja go za chwilę wezmę.
Kto ma mało H P i idzie ten. I, yy, niech mu się regeneruje H P. No ja mam co innego.
No nie, nie, ja... Jeszcze zbroję ma.
To sorry, ja, ja idę na homa.
Ej, ktoś jest na naszej bazie! Zobaczcie na czat.
Nie.
Szybko, ale mam lagi.
Nie ma.
To widzimy się, kiedy skończę, kiedy wyjdę z tego domu.
Fuck, ja idę sobie...
Mamo!
Okej.
Zadzwoń do Krzyśka, żeby się ze mną skontaktował.
Mhm. Ej, chodźcie na W P V P, jeżeli chcecie się bić. Ej, chodźcie na W P V P.
Czekaj, ja idę sobie pokopać w naszej kopalni najlepszą zbroję.
A ja w kopalni. Diaksy i expa szczególnie.
Ja tym razem expa na miecz, żeby był lepszy. Albo na...
I dasz mi trochę expa? Przynajmniej tak.
Ja?
No.
Może, ja idę do naszej domowej kopalni.
Nie do niedomowej.
Ja w domowej najlepiej mi dropi. Lol, jak mi szybko wszystko dropi. Diaks, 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 koniec. A dobra.
Kurczę, nie działam. Ej, dobra, chodźcie na web ten.
No. No.
Na W P V P chodźcie.
Po co?
Nie, my się z nimi nie lejemy.
Będzie walka.
Dobra, a ty chcesz nagrywać to głównie z walki czy z jakiejś budowy?
No, z walki, no nie? Może będę robił taką serię, nie wiem. Tylko czekajcie, chcę coś zrobić. Sekundkę.
Bo wiesz...
Własny.
Okej, już jest.
Nie, ja będę nagrywać.
Mam nadzieję, że teraz wtedy mnie lepiej słuchać. Ej, lepiej mnie słuchać, czy nie?
No dobrze.
Dobra. Ej, chodź, czekaj.
Mam nadzieję... Ej, mieliście walczyć, no nie?
No ja idę na homa, no ja idę pokopać.
Ja zbieram expa na walkę.
Ej, wiesz co, to może przerwij i nie wrzucaj tego. Jak będziemy mieli dobre eku, to wtedy weź teraz zrób odcinek na przykład z kopania kobla i w ogóle, wiesz, nie?
No, odcinek specjalny, specjal, kopanie kobla. Wielki mi pomysł.
No dobra, ale no wiesz, trze trzeba kiedyś...
Ej, ja zginąłem z tym...
Z czym?
Ekstra.
Czekajcie, dodam kolegę, też jest z gildii.
No, ekstra.
Siema, siema Igor.
Siemano, siemaneczko, siema, siemaneczko.
My nagrywamy aktualnie odcinek z Minecraft.
Siemaneczko. O, to witam, witam, witam.
I ty. Posłuchaj, Igi, e, chcesz z nami nagrywać?
No mogę, ale ja nic nie ściągam.
Wiem, ale ty nie musisz ściągać. Normalnie przez Skype'a z Trelogiem.
No, ja nagrywam.
No dobra.
Mam konto na YouTube.
Ja też.
Jedna subskrypcja, pięćdziesiąt coś tam wyświetleń.
Fajowo.
Czekajcie. E, poczekajcie.
Ja cię, ja cię subuję, wiesz, Trelog.
Dobra, okej.
Ja nie mam konta, więc nie będę nikogo subował niestety.
Nie, no tam u ciebie latam.
Do, do mnie? Do, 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 do mnie? Do, do, do mnie? Przez to?
Ej, dobra, ej, ale żebyśmy chcieli nagrywać, to najpierw musisz, Igor, przeciszy, przyciszyć T V. Całe.
Już. Już przyciszyłem.
Dobra.
Po drugie, czemu ja słyszę deszcz z Minecrafta?
Ej, coś jeszcze potrzebujesz się do tego nagrywania? I jakiś program, który jeszcze na przykład y, ten, ten, wrzucanie jakiś y, trollface'a czy coś.
Okay. Aha.
No, takie wodą nie.
A to nie jest program, to
A jaki to program?
To jest program.
normalnie. Tak?
Mhm.
Ej, wbi...
Krzysiek raz tak robił, wiesz, ale z piosenką.
No, chodź tam.
Swoją.
A Krzysiek ma konto na YouTube?
Nie. Nie, tak jak.
Ej, jakby co, patrzę, co jest na web end.
Rany, czemu ja mam takiego laga, że nie mogę otwierać skrzyni?
Bo masz laga. Ej, jest, wiecie, że tylko my aktualnie mamy gildię?
What the hell? Dzisiaj...
Ej, napisz specjal wprowa-, ej, yy, napisz specjal wprowadzenie.
Serio?
O, tak.
Y,
I za, i za chwilę nagra-, nagramy, nagramy za chwilę drugi na zapas, okej?
Teraz mi się dopiero odpaliła.
ej, ale ja już mam specjal na moim tym.
What, what, what the...
Masz?
No.
To napisz...
Specjalną serię. Specjalną serię, ale niestety ją usunę
Okej.
Łódki.
chyba, bo nie ma ich z Darksela.
No, what the hell?
Ej, tą serię usunę, bo nie ma X D X. Ej, tytuł będzie um, nieudane, e, zagrajmy w Minecraft nieudane P V P.
Y
Dwóch zombiaków! Ej, jak uderzysz jakiegoś zombiaka, to te zombiaki automatycznie się ten, drugi się respi, to jakby taki ten, boss. Dobra, ja się boję. Um,
Mamo! Zadzwoń do Krzyśka.
A, Trello?
No tak.
a co?
What? Zombiki. Au.
No i to by było.
Ja teraz enchantuję miecz.
What the hell? Czemu ten, ten zombiak biega sprintem? Dobra, ja robię re- reloada.
Myślę, że to by było na dzisiejszy odcinek.
Igor, musisz, musisz
Trzymajcie się.